Z Księgi Zachariasza, rozdział drugi, werset siedemnasty. Zamilknij wszelkie ciało przed obliczem Pana, bo już powstaje ze świętego miejsca swego. Gdy Pan przyszedł na ten świat w ubogiej stajence, panowała cisza betlejemskiej nocy. Gdy Bóg przemawia do duszy, nierozsądkiem byłoby przerywać bez ważnej przyczyny uroczystą cichość adoracyjnego milczenia. Święta przestrzeń modlitwy i adoracji jest pragnieniem dusz udręczonych zgiełkiem codzienności i łoskotem niespokojnych myśli. Tajemnica spotkania Boga z człowiekiem dokonuje się w głębi duszy, w sanktuarium naszego serca, które jest świątynią Ducha Świętego. Panie Boże, udziel nam daru Ducha Świętego, bo On jest nauczycielem modlitwy, która podoba się Bogu. Bo nie od wielości wypowiadanych słów zależy jakość naszej modlitwy, ale od pokory i umiejętności słuchania Boga, który przemawia w ciszy. Duchu Święty, przyjdź i rozpal w nas płomień modlitwy oraz święte pragnienia, które zbliżają nas do Boga i drugiego człowieka z czcią i szacunkiem. Otwórz nasze serca na słowo, poprzez które oświecasz, umacniasz i uzdrawiasz nasze życie. Nie wahajmy się sięgać po Biblię, by czytać, rozmyślać i modlić się słowem, które ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. Tylko od nas zależy, czy przyjmiemy Jego miłość, która przychodzi przez krzyż, lecz prowadzi do nowego życia. Amen.